Od 20 lat zajmuję się spektrometrią mas. Ta wymagająca technika posiada olbrzymie możliwości analityczne. Dlatego postanowiłem wdrożyć je do diagnostyki medycznej. Tak powstało laboratorium Masdiag.
Praca w laboratorium Masdiag jako dyrektor sprzedaży i marketingu jest moją pasją. A dlaczego? Przekonajcie się sami.
W laboratorium Masdiag razem z multidyscyplinarnym zespołem ekspertów codziennie wykonujemy i opracowujemy dla Was nowe testy diagnostyczne.
Proces opracowania nowego testu diagnostycznego jest niezwykle wymagający i złożony. Istnieje wiele czynników, które wpływają na ostateczny wynik pomiaru. Dlatego chcąc zapewnić najwyższą jakość wyników, musimy mieć pewność, że niczego nie przeoczyliśmy. W końcu nasz wynik trafia do pacjentów i ma posłużyć im do oceny ich stanu zdrowia.
Opracowane przez nas testy pozwalają na uzyskanie najbardziej precyzyjnych i dokładnych wyników dla wielu parametrów równocześnie, a wysoka czułość pozwala na użycie tak małej ilości materiału jak pojedyncza kropla krwi.
Celem mojej pracy w laboratorium Masdiag jest wprowadzenie na polski rynek marki diagnostyki precyzyjnej. Marka Diagnostyka Precyzyjna została stworzona z myślą o wykonywaniu badań bez konieczności wychodzenia z domu.
Diagnostyka precyzyjna opiera się na alternatywnych sposobach pobrania materiału badanego, takich jak sucha kropla krwi czy ślina.
Zalety te wykorzystywane są w przesiewowym badaniu noworodków. Do tej pory wykonaliśmy przeszło milion próbek małych pacjentów, części z nich ratując życie.
Współpracując z lekarzami w Polsce i za granicą, tworzymy szereg nowych, innowacyjnych projektów, które mają na celu opracowanie nowych, jeszcze lepszych testów diagnostycznych.
Praca w laboratorium Masdiag rozwija moje umiejętności i pasję. Uczy kreatywnego rozwiązywania problemów, pokazuje, że najbardziej zaskakujące pomysły mogą być tymi najwłaściwszymi.
Ilość badań prowadzonych w dziale badawczo-rozwojowym umożliwiła mi rozpoczęcie studiów doktoranckich z zakresu chemii.
Celem naszej pracy tutaj jest to, aby nauka faktycznie i realnie służyła ludziom. I to się udaje.
Nasze testy pomagają ludziom.
Zależy nam na lepszym zdrowiu i życiu nas wszystkich.